Siemaneczko, ja jestem Want for Fun. Witam w kolejnym odcineczku z gry Dying Light. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym byliśmy w poprzednim odcinku. Tylko musimy dostać się na miejsce. Mamy trzydzieści sekund, żeby się tu dostać. Dostaliśmy się. Ale myślałem, że będą właśnie z karabinami. Myślałem, że będą z karabinami, więc...
Zdechniesz za to, słyszysz mnie?
Gdzie jest ten, ten z tym karabinem? Dobra. Tych sobie poprzeszukujemy. Pozbierajmy sobie z nich broń. Tutaj chyba wszystko, co? Mamy karabin policyjny. Widzę, że chyba zabrali nam doktorka stąd.
W środku nikogo nie ma. Porwali Zira i odjechali.
Masakra. Nie, nie chcę zostać zombie. Co mam teraz zrobić? No widzę, że jest kurwa noc. Znajdź Zira.
Szlak! Brecken! Porwali Zira. Jego ciężarówka płonie.
Cholera! Widzisz, co się dzieje, jak się próbuje pogrywać z Raisem. Nie powinniście byli łazić do tej szkoły. Część naszych widziała grupę bandytów w drodze do garnizonu Raisa.
Ua.
To pewnie tam zabrali Zira. Idź do nich, znajdź doktora i przyprowadź z powrotem żywego. Słyszałeś?
Okej. Ale jednakowoż ja wolałbym się w nocy... O kurwa, nic nie widzę. Wolałbym się w nocy przekimać, żeby mnie jednak nikt kurwa nie widział. Strasznie mało co widzę w nocy. Tutaj widzę, że już biegają te babole. Nie będę im dawał powodów do tego, żeby mnie zauważyli. Będę se leciał dachem. Tutaj mamy co? Mogę rozpocząć wyzwanie parkour. Nie chcę. Wolę spierdolić do domu. Do bezpiecznej strefy. Przetrwać noc. I rozpocząć dalszą przygodę.
Mam coś dla ciebie, przyjacielu.
Co masz dla mnie, przyjacielu? Masz dla mnie, przyjacielu, katanę. Katanę, która jest szybka. Taka katana to rzadkość. Ja sobie sprzedam te gówna, które powypadały.
Hmm. Chuj tam. Fajnie wygląda ta katana. Korci mnie strasznie. O. Dobra, nieważne.
Potrzeba ci czegoś?
Przekimajmy się.
U mnie otwarte całą dobę.
Odłożę sobie do skrytki wszystkie te gówna do rzucania. Dobra. Skrzyneczka moja wygląda tak. No same mam tutaj tarcze i te pierdoły właśnie do rzucania, plus te ostatnie moje rzeczy, które się... O, tu jeszcze mogę sobie wyciągnąć. Dobra, nieważne. Prześpijmy się i lecimy odnaleźć Zira. Dobra. Gdzie ten Zir? trzysta metrów przed nami. Kawał drogi sto. Mam nadzieję, że tym razem się będzie mikrofon lepiej nagrywał. Nie wiem, co się stało. Ostatnio się nagrał... Najpierw się nagrał mikrofon Saints Row z laptopa. Teraz znowu, kurwa, nagrał się tak mikrofon, że go prawie w ogóle nie było słychać. Mam nadzieję, że teraz w tym odcineczku już będzie wszystko dobrze. Ale to tak jak mówię, zaraz się okaże. Miałem poradnik nawet już tutaj, nie wiem, czy się wyświetliło się to, czy nie. Jak podgłośnić mikrofon.
Pośpiesz się, Crane. Musimy go mieć z powrotem.
Bo wszędzie mi pokazuje, że mikrofon się podgłaśnia, kurwa, na tym paseczku w ustawieniach. No mówię, no fajnie, ale ja na tym paseczku w ustawieniach mam, kurwa, mikrofon na maksa. I co? To znaczy, że mój mikrofon jest, kurwa, cichy, czy co? Bo nie mogę tego, kurwa, pojąć. Jest wpięty, jest podgłośniony, mam go centralnie prawie w ryju, a go, kurwa, nie słychać. To to już jest hit. Tutaj musimy chyba delikatne czystki etniczne, kurwa, zrobić. Ten do mnie strzela tym kwasem, chuj. Dobra, mniejsza z tym.
Brecken, garnizon jest zamknięty. Drzwi są zabarykadowane, nie dostanę się tam.
Szukaj innego wejścia. Sprawdź z tyłu. Tylko głupio nie ryzykuj.
Dobra, znalazłem wejście. Nie było łatwo, ale nic.
Sprawdzę dach.
Wchodzę.
Miej oczy otwarte. I powodzenia.
Otworzę sobie, że ten typol mnie w ogóle w rogu nie widział, to jestem w szoku. To opierdolimy sobie ich magazyn tutaj na szybciutko, bo widzę, że mają pootwierane skrzyneczki. O, aerozol. Posążek. Dobra. Tutaj mamy wszystko.
Tu jestem, no dawaj!
<laughs> Coś mi nie pykło. Dostałem jeszcze, kurwa, w głowę. Tutaj mamy jakiegoś Fagasa. Skręcę mu kark. Nie ma to jak od tylca. Wezmę sobie jego hopecz. Czy jak to się tam nazywało. Tu mamy jakąś skrzyneczkę. Skrzyneczki lubię otwierać. O kurwa, przycięło mi coś. Skrzyneczki lubię otwierać, bo często z nich lecą fajne rzeczy. Zazwyczaj leci gówno, ale no tak jak właśnie teraz. Ale czasami wybiórczo się coś trafi. Tu jeszcze kogoś mamy. Uda się go złapać po cichu?
Co?
A, dziękuję. Tego bym chciał bachnąć.
Co?
A czemu nie wypadł? Uciąłem mu tak głowę, że głowa mu spadła na dół. Tu jeszcze sobie coś przeszukajmy. Mam wejście do budynku. To dobra, no, bez zbędnego pierdolenia wchodzimy. Bo
Ludzie Raisa porwali Zira, splądrowali jego laboratorium i zabrali cały sprzęt.
trzeba zobaczyć, co się tam kryje. Zira pewnie i tak nie znajdę.
Tu Crane. Bardzo by mi się przydało wsparcie G R E.
Ma pan zatem pecha, agencie Crane. Z tej <laughs> strony Ministerstwo Obrony.
Że co? Co jest grane? Co się stało z G R E?
Rola globalnego resortu epidemiologicznego w tym wszystkim zmalała. Teraz my podejmujemy decyzję i wyznaczyliśmy Haran jako cel pierwszej kategorii.
Chwila, moment. Nie możecie po prostu zbombardować tego miejsca. Wciąż żyją tu setki niewinnych ludzi. Może nawet tysiące.
Mogą.
To bez znaczenia. Robimy to, by ocalić miliardy ludzi. Wierzymy, że to rozumiesz.
Okej, rozumiem, ale posłuchajcie. Jest tu naukowiec, nazywa się Zir i on pracuje nad lekarstwem. Jest bliski sukcesu. Widziałem dane, jeśli zniszczycie miasto...
Zrozumiano. Szanse na to, że jeden naukowiec pracujący w zniszczonym mieście odkrył coś przydatnego, są marne, ale damy ci czterdzieści osiem godzin.
O, kurwa, cóż za szlachetność. czterdzieści osiem godzin. Gdzie to kurwa za ścianą jest? Co? A, dobra, nieważne. Yy, chyba nie tędy droga. Prędzej jakoś tędy. Okej. <laughs> Zacięło się. Szybkie przeszukanko. Co, tędy też nie. Co jest kurwa?
Cholera, zepsute.
Przycięło.
Muszę to rozsunąć.
Elegancko, mordo. Ej. Nie wiem, czy to widzicie.
Ale chyba mi się coś kurwa gra zbugowała. Odejdę sobie tutaj kawałek. Bo wyjść stąd pewnie już teraz nie mogę. I spróbujmy jeszcze raz. Hmm? Pięknie, kurwa. Pięknie. Bajadelka po prostu. Kurwa mać.
Ludzie Raisa porwali Zira, splądrowali jego laboratorium i zabrali cały...
Jak nie Saints Row, pełno bugów. Tak teraz jeszcze Dying Light? Zawsze muszą coś spierdolić. Chuj już z tymi rzeczami, już nawet tego nie zbieram. Jak w G T A robili remastera, spierdolili.
Cholera, zepsute. Muszę to rozsunąć.
Tak Saints Row zrobili remastera i spierdolili. No i chuj. No jak mam kurwa przejść dalej? Pierdolone żenua. No i skrzynka się też kurwa nie otwiera. Super.